Dobry wieczór. Dawno mnie nie było. Ostatnio miałem jakiś taki kryzys odnośnie nagrywania. Nie miałem auta przez jakiś czas, więc tak w, w domu nie miałem za bardzo czasu, żeby nagrywać. No, teraz mam auto, także wracamy i dzisiaj w sumie chciałem pogadać o podejściu do treningu i podejściu do samego procesu progresu, że tak powiem. Chodzi mi głównie o to, jak można podchodzić do tego progresu inaczej i to, że nie zawsze primary musi iść idealnie, żebyśmy progresowali. To, co mnie natchnęło do takiego nagrania, takiego filmiku, to fakt, iż walczę cały czas z tym dyskomfortem w biodrze. Teraz już przechodzi to bardziej w dolny odcinek pleców i miałem w tamtym tygodniu sytuację, która jest dosyć dziwna, a mianowicie miałem praktycznie bezbolesne secondary w poniedziałek, jeśli chodzi o przysiady, martwe ciągi z lekkim dyskomfortem tam na stu siedemdziesięciu kilo powiedzmy, gdzie one i tak miały być lekkie. W środę miałem bardzo fajne siady, totalnie bezbolesne. Miałem również totalnie bezbolesne ciągi, tam powiedzmy dyskomfort dwa na dziesięć, akurat w wersji sumo, a nie klasycznej. No i ja jadę sobie na primary w piątek i nagle się okazuje, że no nie jest super. Siady zrobiłem powiedzmy bez mocnego jakiegoś dyskomfortu, ale nie czuję się w nim jakoś super komfortowo. Jeśli chodzi o martwy ciąg, to tam dwieście kilo oderwanie już mnie praktycznie wyłącza i nie jestem w stanie zrobić dwieście kilo w klasyku. No i to dało mi taki duży cios. Miałem taki kryzys, bo w sumie zawody są już to niedługo. No i nadal mam rozkminę, czy startować, ale już wtedy uznałem, że nie, że nie ma sensu, no bo nie zdążę się rozbujać z tym klasykiem, żeby zrobić jakikolwiek wynik, bo siad jako tako idzie, o czym jeszcze zaraz dokładniej wspomnę. Ale jeśli chodzi o ciąg, no to jest padaka. Ale w sumie sobie zdałem sprawę, tak przemyślałem, trochę pogadałem z, czy tam z Oliwierem, czy ogólnie tak sobie sam ze sobą pogadałem. No i zdałem sobie sprawę, że okej, może i obecnie moje primary zsiepałe, no bo nie oszukujmy się, że zsiepałe na ten moment, ale wrzuciłem sobie w poniedziałek siady pauzowane jako secondary i tam progresuję. Dzisiaj zrobiłem dwieście dwadzieścia na trzy, postaramy się tutaj wrzucić. I owe dwieście dwadzieścia na trzy to był mój P R, bo ja nigdy jakoś mocno nie puszowałem tych tych low barów z pauzą. I było to praktycznie bezbolesne, tam dyskomfort dosłownie jeden, dwa na dziesięć. I technikę tam troszeczkę oczywiście zmieniłem, dzięki czemu jest to bezbolesne. Ale jak widzicie, chodzi o sam fakt, że progresuję. Cały czas gdzieś tam progresuję. Tak samo w środę mam siady w tempie, one są, R P jest dosyć niskie. Wiadomo, że samo robienie w tempie i to już tam w miękkich neoprenach sprawia, że sprawia, że mam takie uczucie, że to jest ciężkie po prostu, no bo to tempo jednak no męczy, nie oszukujmy się, i psychicznie, i fizycznie, ale też na tym tempie progresuję. W klasyku tak naprawdę dziś dopiero udało mi się zrobić jakikolwiek trening, powiedzmy se-, takie secondary, które cokolwiek, jakąś tam objętość sobie nabudowałem, bo zrobiłem dwie serie na sto siedemdziesiąt na pięć i jedną serię dwieście na trzy, gdzie tam wyszedłem poza to, co miałem rozpisane, ale z racji tego, że chyba w końcu znalazłem ustawienie, w którym to biodro jest o wiele mniej obciążane i ten lower back nie boli aż tak, bo tam był dyskomfort dosłownie trzy na dziesięć, to uznałem, że chcę pójść minimalnie wyżej i po prostu sprawdzić, jak się czuję na tym ciężarze. Wiadomo, że jeśli by po pierwszym czuł bardzo duży dyskomfort, to bym odpuścił. No okazało się, że to dwieście na trzy było dosyć lekkie. Wiadomo, z dołu jeszcze nie, nie mogę tak zajebać, brzydko mówiąc, bo gdzieś tam moje ciało się blokuje i po prostu mam duży problem, żeby zajebać z dołu, ale mimo wszystko ten szerszy rozstaw na ten moment jest dla mnie dosyć komfortowy. No i będę chyba w niego szedł, bo nie mam trochę wyjścia, bo w sumie zostały mi trzy tygodnie tego bloku i zaczynam po tych trzech tygodniach ostatni sześciotygodniowy blok, który kończy się startem na zawodach, prawdopodobnie. I to, co chciałem właśnie przekazać przede wszystkim, to fakt, że nie zawsze musicie jakoś super progresować na primary, żeby mieć progres. Spójrzcie sobie na wasz trening i na wasz cały tydzień i zobaczcie, jak dużą robotę wtedy robicie, jak dużą pracę z tygodnia na tydzień nakładacie na siebie. I naprawdę nie zawsze musicie mieć super primary, żeby finalnie na zawodach wyjść z fajnym wynikiem. To widać szczególnie u osób, które mają kontuzję. Może powiedzmy na polskim podwórku tak dużo osób nie ma, ale popatrzmy sobie na Sheffield, gdzie czy Sonita, czy Brittany, one tak naprawdę przez długi czas miały duże problemy z dźwiganiem i mimo to pracują cały czas nad tym, nabudowują sobie tą objętość, tą specyfikę, tą technikę i okazuje się, że nagle są w stanie robić bardzo fajne ciężary. Wczoraj Sonita bodajże zrobiła trzysta pięć, albo to jest dzisiaj w sumie, trzysta pięć na dwa w siadzie, nie? Gdzie dosyć mocno narzekała, także, a ma start zaraz, więc zobaczcie, że ona nie musi jakoś ciężko trenować, żeby tą siłę budować i wystarczy, że po prostu będzie trzymała sobie to secondary i powiedzmy te tertiary, jeśli ma, y, dosyć wysoko i będzie starała się tam progresować i to primary również będzie szło. Więc taki przekaz w sumie, żebyście starali się na tym secondary, na tym tertiary. Wiadomo, mamy jednostki, im więcej mamy jednostek siadu, ciągu czy ławy, tym więcej będziemy mieli najczęściej jednostek lekkich. To jest naturalne i to jest logiczne. Ale to nie oznacza, że na jednostkach, powiedzmy typu secondary, które najcięż-, najczęściej jest dosyć ciężka, taka średnia jednostka powiedzmy, my mamy się nie starać i podchodzić jakoś super zachowawczo. Wiadomo, pewien dystans do tego musimy mieć i nie powinniśmy nastawiać się, że będziemy robić P R co tydzień, ale nie możemy sobie odpuszczać i robić za lekko z myślą, a chuj, bo to jest secondary, to nie jest ważne. Nie oszukujmy się, że tak naprawdę secondary nam najbardziej buduje primary i bardzo często to, co sobie wy-, wypracujemy na secondary, będzie sprawiało, że na primary po prostu będzie coś szło czy nie. No akurat ja nie jestem idealnym przykładem tego, no bo u mnie po prostu ten uraz trochę komplikuje sytuację, no ale wierzę, że już to secondary, które było dla mnie trochę przełomowe, sprawi, że primary również będzie super. Wierzę w to mocno. No. I w sumie tyle. Nie każdy filmik chyba u mnie będzie długi, bo kurczę, jeden problem z nagrywaniem na YouTube dla mnie jest taki, że nie chcę sobie na to wywierać jakiejkolwiek presji. Lubię sobie po prostu gadać, dlatego też biorę udział w podcaście. Lubię sobie gadać, więc myślę, że nagrywanie trochę krótszych treści, ale częściej, też może być sensowne. I w sumie na ten moment to tyle. Mam nadzieję, że taka krótka treść również Wam się spodoba. Standardowo zostawcie like, subskrypcję, komentarz. Zapraszam na prowadzenie treningowe i tyle. Wszystkiego dobrego Wam życzę. Na razie.